Materiały na kanale Refur Narrator powstają dzięki wsparciu patronów na portalu patronite.pl. Cichajcie, parobki, oto bowiem siadam tu z wami, by opowiedzieć wam historię niezwykłą. Dajcie no jeden z którym piwa, co by mi w gardle nie zaschło, bo historia jest tego warta, panowie i panie. Oto bowiem chcę wam opowiedzieć historię o Srebrnej Księżnej. Był to rok 2293, kiedy widmo wojen z przeklętymi Sylwańczykami, wampirami z rodu Karsteinów odchodziło już w mroki historii. Lecz imperium, jak to imperium w tym czasie, pozostawało rozbite. Pod komanderą i inspiracją trójki hrabiów elektorów walczących o tron imperium, baronowie i baronety potykali się ze sobą co i rusz. Wtedy to pośród to budzącej się, to wygasającej wojny domowej na dwór Stirlandu przybyła ni stąd, ni zowąd nadobna pani. Wkroczyła ona do zamku hrabiego Ewalda, poruszając swoją osobą niemały tumult. Przedstawiła się ona jako księżna Laila z odległego Koferu, miasta egzotycznej Arabii, leżącego na południu kontynentu. Nie ma co ukrywać, że podobnież jej smukłe kształty przyciągały wzrok każdego, kto miał w sobie tyle odwagi lub głupoty, by unieść na nią wzrok. Okryta była ona czarną, długą, jedwabną suknią, a fałdy i tiule miały ponoć tańczyć i kołysać się, jakoby żyły własnym życiem wtedy, gdy kroczyła pomiędzy gobelinami i arrasami. Kobieta na arabską modłę nosiła karmazynową chustę zakrywającą jej włosy i głowę, choć to, co najbardziej zwracało uwagę, to że jej twarz schowana była pod srebrną maską, przedstawiającą piękne, lecz surowe oblicze, której kobieta nie zwykła ściągać przed byle kim. Kobieta oczywiście nie przybyła sama, choć należy podkreślić, że jej towarzystwo również do najzwyklejszych nie należało. Jej obstawa składała się z wojowników odzianych w czernione, płytowe pancerze, których twarze skrywały się pod rogatymi hełmami o przyłbicach bez wyrazu, idących sztywno i bez słowa, krok w krok za swoją władczynią, gdy przed nią wędrowała grupa sług o cerze koloru oliwki, którzy co i rusz skrapiali ciało swej pani, jak i całą okolicę różanymi olejkami o najwspanialszym i najsilniejszym zapachu, jaki kiedykolwiek dało się poczuć na dworze hrabiego Ewalda. I tak oto Srebrna Pani wkroczyła w życie dworu. Hrabia wiele czasu nie potrzebował, by księżniczkę z dalekich stron zaprosić do swego zamku, a godzin parę później już wieczerzali sami. Tej samej nocy zaś pomiędzy służbą rozchodzić się poczęły dziwne plotki, jakiż to nietypowy jest obóz wojowników Laili. Jak to być może, że pośród czarnych namiotów nie płonie żadne ognisko, a straże nawet słowa między sobą nie wymieniają. Jedyny dźwięk wydobywający się z obozowiska był dźwiękiem mechanicznych wręcz kroków patroli. Dnia następnego Ewald ogłosił swoje oświadczyny księżniczce Laili. W ten oto sposób miał on ukuć sojusz z mieszkańcami Arabii, a wraz z ich pomocą obiecał on, że będzie zdolny przejąć imperialny tron Stirlandu. Wielu ucieszyło się na te wieści, gdyż hrabia potrzebował dziedzica, a fortuna Stirlandu, od lat szarpana przez niekończącą się wojnę domową, niknęła w oczach. Jednak nie wszyscy byli z tego powodu zadowoleni. Oto bowiem pośród nich był prawdziwy bohater tej opowieści, Gerhard, podskarbi hrabiego. Gerhard był bowiem człowiekiem światowym, świadomym tego, jak różne bywały kultury i jak odmienne bywały zwyczaje Imperium i Arabii. Wbrew oczekiwaniom dworu bowiem, arabiańscy lordowie wcale nie oddawali posagu swych córek, lecz oczekiwali go od małżonków, a Gerhard do głupich ludzi nie należał, podejrzewając, że egzotyczna księżniczka z dalekich stron wcale tą księżniczką nie jest. Wysłał on więc swych agentów na przeszpiegi. Tygodnie jednak mijały, a szpiedzy wcale nie wracali. Mimo iż hrabia spędzał większość swego czasu w towarzystwie narzeczonej, Laila praktycznie nie pojawiała się w życiu dworu. Zaniepokojony losem swoich ludzi, Gerhard uznać miał, że pora wziąć sprawy w swoje ręce. Tej samej nocy postawił 5 swych najlepszych wojowników na straży komnat Laili, by ukrytą drogą znaną jedynie najbardziej zaufanym mieszkańcom dworu wkroczyć do komnaty księżniczki. To, co ujrzał, przerosło jego najśmielsze koszmary. Laila z koferu! Srebrna księżniczka nie była bowiem wcale łasą pieniądza, wyrachowaną kobietą o sprytnym planie. Kiedy Gerhard opuścił tajne przejście, ujrzał leżącą na łóżku maskę oraz jej właścicielkę w pełni swego oblicza.
Blada skóra na wyłysiałej głowie odbijała się w płomieniach świec, gdy księżniczka pochylała się nad czymś skrytym w cieniu, by po chwili się wyprostować. Wtedy to Gerhard ujrzał u jej nóg jednego ze swych szpiegów. Krew tryskała z jego szyi, gdy ten konał, osuwając się na podłogę. Gerhard, pomimo swej odwagi, nie był w stanie powstrzymać głośnego sapnięcia. Sapnięcia na tyle głośnego, że usłyszała je Laila. Odwróciła się i zobaczyła intruza. Kły długie niczym palce sterczały z jej popękanych ust. Zwierzęca wręcz twarz pokryta była bliznami i szramami, zaś powietrze, nieskropione tu perfumami, wypełniał zapach stęchlizny. Laila z Koferu była wampirzycą. Na rozkaz Gerharda wojownicy stanęli naprzeciw przywołanym gwardzistom Srebrnej Pani, nie mając już wątpliwości, że stają w szranki z ożywionymi, szkieletowymi wojownikami. Gerhard zbiegł, zdolny, by skryć swego pana przed gniewem narzeczonej. Tak oto rozpoczęły się walki, które trwały do rana. Nieumarli stacjonujący na torze łuczniczym przypuścili atak na bramy, a mury i dziedziniec stały się polem uczty dla Laili z Koferu, nawiedzającej wnętrze zamku. Walki trwały całą noc, aż do godzin tuż przed świtem, kiedy to księżniczka dołączyła do swych sług, zaspokoiwszy krwawy szał. Wtedy to kobieta wraz ze swymi oddziałami wycofała się na wschód, w kierunku gór.
Powiadają, że nikt nigdy więcej o Srebrnej Księżnej nie słyszał. Jednak wiadomym jest, jak to bywa z przeklętym krwiopijców rodem, oni tak łatwo nie zdychają. Więc mówi się pośród gminu, że w dniu, w którym zapomnimy o Srebrnej Księżniczce, wtedy ona powróci. Dlatego też weźcie tę historię i ponieście ją, skądkolwiek przybyliście, by nigdy, przenigdy nie mogła się ona powtórzyć.